Witam serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, od 30 stycznia do 20 lutego 2021 jest retrogradacja Merkurego. To jest najtrudniejsze zjawisko astrologiczne, ponieważ cofanie się Merkurego odpowiada za komunikację między ludźmi. Ten Merkury bierze udział we wszystkim, co dotyczy przekazu. Należy sprawdzić wszystkie wiadomości, transfery, jakie są wysyłane poprzez urządzenia. Oraz mogą być problemy w komunikacji między parą, między ludźmi. Możemy czuć takie wyczerpanie psychiczne. 13 lutego nastąpi przejście. To będzie czas wielkich zmian. Merkury zaprowadzi ład i porządek we wszystkich płaszczyznach w życiu człowieka. To znaczy w pracy, w związku czy w zdrowiu. Dla jednego będzie kara, a dla drugiego będzie nagroda, uwolnienie, zrozumienie. To zrozumienie może być bolesne, ale po to jest Merkury, aby człowiek zrozumiał swój błąd. Mogę powiedzieć, że ten Merkury to jest mój brat, brat Klary Tarot, bo on otwiera oczy, pokazuje całą prawdę, bolesną prawdę, niechcianą prawdę, której nie chcemy zobaczyć. Proszę Państwa, są zyski, są straty. Do 20 lutego może być trudno. Możemy czuć smutek, żal, ale dlatego, że otwieramy oczy. Po 20 lutym będzie już łatwiej. Łatwiej w komunikacji i w codziennej prozie życia. Ale żyć trzeba. Teraz już trzeba wejść na właściwy kurs dla siebie. Do 20 lutego możesz czuć, że wszystko masz pod górkę. Ale po 20 lutym będziesz miał czy miała oświecenie, wolność. I tego Ci życzę. A jak wiadomo, ze mną nie jest tak łatwo, bo mówię prawdę, ale dla Twojego dobra. Przejdę teraz do czytania. To czytanie będzie dla kobiety i mężczyzny. Tytuł czytania jest Dlaczego? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, szóstka monet. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka monet. Wynik, odpowiedź, rada.
Król monet. Na spodzie talii wieża. I to jest Merkury. Sedno, szóstka monet. To jest udzielenie pomocy, otrzymanie pomocy. Człowiek może być już świadomy, jak ważna jest równowaga i sprawiedliwość w świecie materialnym i uczuciowym. Szóstka monet pokazuje nierówny związek. Jedna strona daje, a druga wyłącznie bierze. To jest również złożenie ofiary za kogoś innego. Szóstka monet to jest przede wszystkim stan ducha, który sprzyja w zdobywaniu pieniędzy i pozycji społecznej. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka monet. To są ograniczone możliwości wyboru. To jest kłótnia, brak decyzji, brak decyzji w ustatkowaniu się. Tutaj była źle podjęta decyzja i teraz są konsekwencje. To może dotyczyć nieruchomości, dużych pieniędzy lub dokonaliśmy złego wyboru partnera. I teraz nie narzekaj, że jest ci źle. Byłeś dorosły i wiedziałeś, co czynisz. Więc tutaj nie szukaj za to odpowiedzialnej osoby albo kogoś winnego. Winny jesteś ty sam. Teraz trzeba przyjąć to na klatę, wyciągnąć wnioski, zrozumieć swój błąd. I teraz należy budować coś na lepszych fundamentach i zacząć być szczęśliwym. Wynik, odpowiedź, rada, król monet. Odpowiedź masz tutaj. Ja tylko mogę dodać, żebyś był silny czy silna i dąż do stabilności, bo nieraz miłość jest wyrachowana. I o tym pamiętaj. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.